Kochana, co jak dzisiaj malujemy?
Makijaż w stylu paryskim.
Uuu, w stylu francuskim, ulala, c'est magnifique, camembert, na początku zblendujemy podkład. O, myślałam, że się zepsuł. Teraz rzęski.
Ale wie pani co, ja bym chciała tylko tak lekko rzęsy wytuszowane.
A, okej. <laughs> Okej, no to też już tutaj wszystko mam, więc. Ej, może to potem na eyeliner wykorzystamy, nie? Żeby nie marnować. <laughs> Zero waste.
<laughs> Taśma? Ten bronzer chyba po przejściach jest.
Tak, kochana, no bo on mi, że kiedyś spadł na podłogę, roztłukł się cały, w łazience byłam w galerii. I po prostu ja go potem pozbierałam, wklepałam i jak nówka nieśmigana, nie? <laughs> I gotowe. Boże, co to jest?
No, francuski makijaż, czyli paryski mim.
No ale to miało być.
A tylko jak coś, kochana, za ala berecik i apaszeczkę też musisz dopłacić.